Kluczka kropka p l. Z przywiązania do przygody. Niewielka saszetka firmy LIFEVENTURE przystosowana, aby móc powiesić ją na pasie, jak i opcjonalnie na szyi. Zamocowanie na pasie umożliwia szlufka zapinana metalowym zatrzaskiem, dodatkowo domykanym rzepem. Główna komora, oprócz multitoola, latarki, ołówka i pieniędzy, pomieści nawet paszport, a zmyślna siatka zabezpiecza ją przed pełnym otwarciem i wysypaniem zawartości. Obie kieszenie zamykane są na plastikowe, spiralne zamki błyskawiczne, dodatkowo zabezpieczone warstwą materiału. Zewnętrzna kieszonka zapinana jest na rzep. Zapewnia to błyskawiczny dostęp do przedmiotów nieukrytych, a jednocześnie pozwala szybko i bez rozpinania umieścić w niej różne drobiazgi. Saszetkę możemy również powiesić na szyi dzięki dodatkowemu odpinanemu sznurkowi. Możemy ją również przewiesić przez ramię. Kluczka kropka p l. Z przywiązania do przygody.